Glicynia przycięta. To, co ja nie dostałam, dostał mąż, ponieważ zamiast drutów miedzianych zrobił pręty zbrojeniowe, które zahaczył o haki i one trzymają główny pęd glicynii. Myślę, że tym razem na pewno już nie pomylę i sekatorem prętu zbrojeniowego nie przetnę, ponieważ glicynia ma bardzo w ciągu sezonu długie pędy. Te pędy owijały się wokół drutów miedzianych. Trudno było tak dostrzec, tym bardziej, że drut miedziany śniedzieje. I niestety nie widziałam, co jest drut, a co jest pędem. No i przycięłam wszystko, ale teraz drut zbrojeniowy będzie po prostu już bardzo, bardzo widoczny. Tyle pędów nazbieraliśmy z przycięcia glicynii. Uzbierało się sporo, ponieważ wysoko pod dachem i ja nigdy nie mogłam tam dostać, a ponieważ pourywały się linki, mąż zrobił nowe, solidne, więc dosięgnął tam i poprzycinał wszystkie pędy i nareszcie glicynia została przepięknie, prawidłowo przycięta. Pod folią trzeba podlewać, ponieważ folia nie przepuszcza opadów, a nie jest łatwo, ponieważ dzisiaj mamy dosyć silny wiatr i bardzo mi przeszkadza. Cebula przepięknie rośnie, marchew widzę już powschodziła. Tylko się cieszyć, że uprawa się udaje. Jak co sobotę trzeba zrobić porządek w zagrodzie kurzej. Wczoraj wieczorem zerwał się wiatr i otworzył nam tutaj bramkę do zagrody. Kury wyszły sobie bardzo zadowolone na spacer wraz z kogutem. Gdy chciałam je zagonić, to nasze paskudne, zadziorne, atakujące mnie kogucisko jak ruszyło na mnie. Dobrze, że miałam łopatę i wiaderko i naprawdę z trudem się broniłam przed tym kogutem. Paskudny jest. Zielone na deser, żeby kurki miały też coś zielonego. Chodźcie, kury.